W tej sukience to ja jestem zakochana, ponieważ ona jest tak delikatna, tak dziewczęca, a jednocześnie tak kobieca. Wykonana jest z bawełny, bardzo dobrej jakości ta bawełna jest, dlatego się tak między innymi fajnie układa. Co mogę powiedzieć? Prościutka bardzo, letnia, w kolorach bardzo letnich, taka świeża. Bardzo ładnie będzie wyglądała młoda dziewczyna w tym, a jednocześnie będzie fajnie wyglądała kobieta, która jeszcze ma taki charakter podkreślający, jeszcze ma tą młodość, taką jest subtelna, będzie ładnie wyglądała. Do tego można założyć sobie fajne tenisówki, można założyć fajne balerinki, ładne sandały na obcasie i też się będzie fajnie wyglądać. Ona jest bardzo prosto uszyta, jest odcinana od talii, przymarszczana, paseczek, z tyłu ma <clears throat> bardzo ładnie wykrojone plecki. Można sobie ten kwiatuszek, który jest na boczku, odpiąć, można go przypiąć do tyłu. I co jeszcze? Tak naprawdę dedykowałabym tą sukienkę dla pań, czy dla dziewczyn, które mają talię, podkreśloną talię, które są szczupłe w talii, bo sam fason już, prawda, bioderka będą pokryte i nie będą widoczne tak bardzo, a jeżeli mamy szczupłą talię, to proszę zobaczyć, jak ona będzie fajnie wyglądać. Wystarczy tylko ją troszeczkę ściągnąć w talii, aczkolwiek niekoniecznie, w zależności jak tam się, która będzie z pań czuła. Na to możemy narzucić kurtkę skórzaną, na to możemy narzucić biały, piękny sweterek, będziemy wtedy wyglądały jak lata 60. Możemy na to założyć dłuższy sweter, możemy nawet sobie podkreślić bardziej urodę takim ostrym makijażem, albo zupełnie zmienić swój wygląd, na przykład podkreślając właśnie takie bardzo, bardzo, bardzo adengrandowe, bym powiedziała, nawet i uczesanie do tego. Będzie to wszystko bardzo fajnie wyglądać. Sukienka jest w ogóle ponadczasowa, wydaje mi się. W każdym względzie ponadczasowa. Dzięki.